No tutaj się żyje, wydaje mi się, bardzo, bardzo spokojnie, więc dużo życzliwości, uśmiechu. Na pewno mijając się codziennie na ulicy, to chyba to jest najważniejsze. No i dużo miłości, prawda?
Życzyłbym każdemu mieszkańcowi Rzeszowa zdrowych, wesołych, rodzinnych, troszkę śnieżnych, lekko mroźnych świąt, udanych, takich jak każdy sobie sam życzy.
Zamożności, no, żeby się to wszystko jakoś kupy trzymało i żeby kurę normalnie, no, ludziom się dobrze żyło, no, przede wszystkim i zdrowo, no.
Samych radosnych dni, żeby byli zawsze uśmiechnięci, nie chodzili smutni ze spuszczonymi głowami.
Przyjaznego podejścia, opowiadania dowcipów, bo to fajne, i delikatnie uważania w sklepach spożywczych, to się kupuje, bo tam trzeba uważać i będzie wszystko super.
Beautiful town, well maintained and have a very happy Christmas.
Troszeczkę więcej życzliwości wśród ludzi względem siebie.
Dużo uśmiechu, bo to darmowy prezent, który można każdemu dać.
Przeżytych świąt razem z rodziną, żeby nie spędzać je samotnie, no bo wiadomo, że nikt nie chciał samotnie spędzać świąt. Dużo prezentów pod choinkę każdemu życzę.
Wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia, miłości, wszystkiego, czego sobie życzą.
Żeby byli wszyscy szczęśliwi, żeby każdy chodził, miał co zjeść.
Więcej uśmiechu rodziców, dzieci, jeżeli ktoś ma, babci i tak dalej.
Pociechy w ogóle z dzieci, z wnuków, prawnuków.
Śniegu by nam się przydało. Wszystkiego dobrego.
Święta spędzimy pierwszy raz.
W trójkę,
Także pewnie w domu. No i będą to takie wyjątkowe święta dla nas.
Babcia jest zobowiązana naprawdę zrobić dobry barszcz.
Dla całego Rzeszowa życzymy wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Wszystkiego dobrego, żeby miasto się dalej tak rozwijało, jak się rozwija. Jeszcze więcej sukcesu miasta w następnym roku i żeby mieszkańcy może więcej zarabiali, większe płace, może tego bym życzył.
Spokoju ducha i uśmiechu.
Powodzenia w życiu osobistym, no i w biznesach, w innych przedsięwzięciach pożytecznych dla wszystkich mieszkańców.
Żeby spędzili jak najwięcej czasu z rodziną, bo to jest najważniejsze, nie jakieś jedzenia, gotowanie i zabieganie, tylko czas spędzony właśnie z bliskimi.